Hej, hej, witam Was w kolejnej szybkiej teleporadzie. Dzisiaj skupimy się na temacie żołędzi. Standardowo skąd wziąć żołędzie. Po pierwsze, żołędzie przydadzą Wam się głównie do budowania armorów, ale też kilku potrzebnych struktur w bazie, takich jak skrzynia albo wiadro na wodę. Są to takie podstawowe rzeczy, które każdy powinien mieć w bazie. I teraz, gdzie znaleźć żołędzia? Oczywiście pod dębem. Trzeba się rozejrzeć. To są raczej jakieś choinki. To też. A dąb? Najwyraźniej to jest dąb, sądząc po liściach. Więc prawdopodobnie żołędzie będą gdzieś w okolicach dębu, a zatem musimy się tam udać. Aby rozłupać żołędzia, potrzebujemy młotka. Tu mamy kolejnego żołędzia, czyli wystarczy podejść w okolice dębu, nawet nie bezpośrednio przy dębie i na pewno znajdziemy jednego żołędzia. Jedna kwestia, z żołędzi wypada nam zawsze łupina, czasem czapeczka, którą widzieliście przed chwilą, a czasem jeszcze fragment żołędzia, fragment miąższu, który głównie do gotowania jest potrzebny, ale jak już pojedziecie na wyprawę po żołędzie, to rozbijcie ich parę, tak żebyście od razu mieli i czapkę, i łupinę, i miąższ, co pozwoli wam to przebadać, no i będziecie już wiedzieli, co możecie robić i czego potrzebujecie. Wielokrotnie mówiłem, że warto rozbijać kokony, bo w nich możecie znaleźć części innych owadów, takich, których jeszcze nie jesteście nawet w stanie czasem pokonać. Koniec żenujący żart prowadzącego, co ma 99 nóg. To noga, kuter noga. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie gry lub jakiekolwiek inne, zapraszam do sekcji komentarzy. Na pewno odpowiem, być może nakręcę filmik. A jeśli chcecie porozmawiać ze mną na żywo, to zapraszam na moje live'y, linki macie w opisie. I na dzisiaj tyle. A jak możecie, to dajcie suba, będzie mi bardzo miło. Dziękuję, trzymajcie się, do następnego. Hej, hej. Bye, bye.